Co pan sądzi o tym, jak się zachowuje pod względem właśnie bojówek na poziomie ulicy prawa strona?
Kaczyński używa języka konfrontacji i wojny, ale używa też narzędzi konfrontacji i wojny. Najpierw Bąkiewicz otrzymał nieruchomości, otrzymał sowite dotacje z budżetu państwa liczone w kilkunastu, niektóre źródła podają kilkadziesiąt milionów złotych. Dzisiaj Bąkiewicz służy jako taka właśnie bojówka do tego, żeby w imieniu Kaczyńskiego odwrócić myślenie Polaków od realnych problemów. I zobaczcie, co mówi Kaczyński. Celem Kaczyńskiego jest władza, władza absolutna. Dlatego przyjeżdża do Opola i bezczelnie, zamiast przepraszać, zaczyna swoje myśli od tego, że przeszkadza mu konstytucja. A kto tą konstytucję, drodzy państwo, przez ostatnie 8 lat rządzenia PiSu permanentnie dewastował? To właśnie robił PiS poprzez nieudaną reformę sądownictwa, poprzez to, co dzisiaj się dzieje. Ale prezesowi nie przeszkadzają realne problemy. Jemu nie przeszkadza Putin, jemu nie przeszkadza wojna hybrydowa, jemu nie przeszkadza kryzys na granicy wschodniej, jemu przeszkadzają Niemcy, czyli jemu przeszkadzamy również my jako województwo wielokulturowe, wielonarodowościowe, co jest bulwersujące. Dlatego uważam, że cały ten ruch po prostu powinien zostać zdelegalizowany. Nie ma miejsca na taką formę dywersji, jaką uprawia Bąkiewicz, co najgorsze pod egidą PiSu, pod pachę z Januszem Kowalskim. Kowalskim, który kiedyś w tym ratuszu uprawiał inną wojnę hybrydową, ale to już na inną konferencję prasową.
Subskrybuj po więcej.